Dobra, do wiosny może wytrzymają. Biała umywalka, szafeczka z drewnianym laminatem, podobnym do tamtych płytek. Bardzo ciężko było to zmeczować, ale na szczęście się udało. I co do wykończenia łazienki, wszędzie
Widzę, że ten Disu nie oszczędzał na elementach. Te czarne na przykład, widzicie, ma czarną ten prysznicową, nie? Taką tą rurę i tu ma czarne od zlewu. Wam powiem tak, też chciałem czarne, ale się okazało, że za sam kolor się dopłaca połowę wartości, jak nie więcej nawet, od samego produktu za kolor. Czyli jak załóżmy, nie wiem, ta rura od prysznica taka wbudowana w ścianę kosztuje załóżmy, nie wiem, 2000, no to czarna kosztuje 3 albo 3,5. I ja uważam, że to jest totalnie nie fair i to w ogóle, nie wiem. I ja wziąłem niestety takie te. Kurwa, te nie takie srebrne, no po prostu, bo nie opłacało się.
szczęście się udało. I co do wykończenia łazienki, wszędzie